Cześć widzowie, w tym odcinku pokażę wam moje nowe S M P i zajmiemy się budową mm, wielkiego trapa. I oczywiście zachęcam was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę na moim kanale, bo jeszcze mało osób tego robi, ale lecimy po pięćset subów. A oczywiście drugi kanał, link do Discorda, wszystko, wszystko, wszystko w opisie znajdziecie, dobra? A ja już, już, ja już was tylko do oglądania zapraszam. Dobra, jak tutaj widzicie, już jestem na tym. Chciałbym w sumie sobie pierw zaenchantować itemy, no to też jest sposób. Patrzcie widzowie, jeden, dwa, trzy, jeden. Mamy piętnaście biblioteczek, czyli wszystkie biblioteczki, które trzeba nam na enchant levelu trzydziestego, ale ja jeszcze lapis nie mam, dlatego w sumie mogę się już zająć tylko szukaniem jego. Dobra, czyli ja już mam tutaj lapisu, ja już pokopałem sobie z pół godzinki. Y, Teraz tylko cały secik na dole. Ja to tak robię, że... Mm, mhm. Okej. Exp z niego leci. Wyleciał mi exp, pięknie. Wyleciał mi exp, nawet z Endermanka dużo expa leci, dlatego idę sobie go zabić. Ty nie no, chłop mi ucieka, nie? Chłop z bomby się teleportuje gdzieś. O, shit. Tam jest chłopak, nie chce mi się go nadganiać. End już jest otwarty, ja jajko smoka jeszcze nawet nie mam. No dobra. Co daje nam pierwszy level? Albo nie, nie. Widzimy się widzowie oczywiście, gdy nazbieram dużo levela. Okej, czyli ja już mam dwadzieścia trzy pointsy. Teraz mogę skraftować jeszcze, nie mogę wszystko skraftować, dlatego widzimy się, gdy będę miał trzydzieści pointsów. Dobra widzowie, mamy już trzydziesty poziom, teraz chyba nawet zenchantować, tak, możemy na trzydzieści levelów. Tak, dobra, pięknie. Fire Protect. Co nam dropnie? Proszę jakieś dobre enchantiki. Prot, Fire Prot trzy i Unbreaking trzy. Czy nie, Fire Prot też trzy, tak. Unbreaking dwa na klacie, w sumie niezłe. O, i Protek, Prot dwa mamy. Prot dwa to takie niezbyt zadowalające, ale coś. I tak się składa, że ja już trap mam zbudowany. Teraz pytacie, czemu tu jest skrzynka, a czemu w niej jest tak dwadzieścia sześć rozmieszczonych jajek smoka. Będzie to trapka na losowych graczy, które, którzy przyjdą. Chcę wam jeszcze pokazać jedno command blocka użytego, ale to nie jest temat na teraz. To wyjaśnię wam w dalszym filmie może.
No, to trap jest, polega na tym, że ja sobie tutaj mogę jeden bloczek niszczyć. O, widzicie? Tu jest dziura do wielkiego Voida. To też wam potem wyjaśnię, jak zrobiłem dziurę do wielkiego Voida. To wam potem wyjaśnię, jak będę trapował. Dobra, teraz sobie to pięknie załatajmy tą dziurę. To jest, na tym polega, że w command blocku jest komenda na to, żeby wszystkie te tabliczki tutaj e, nie były, czyli fill, kordy, kordy, e, e, R, czyli te tabliczki tam nie będą, a ten piasek spadnie na to, że tutaj się nie da wyskoczyć, to tak to zrobiłem, nie? Że, żeby, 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 żeby nie było tak kurczaczki. W mordę jeża. O, w mordę jeża. Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? O nie! To ty mi padł. To ty mi padł. Jestem głupi, ja jestem głupi. Chyba trzeba zastąpić robotę tabliczek w dalszych pięciu godzinach może, nie wiem. Nie chce mi się znowu robić tą dziurę do Voida. Widzimy się, nie wiem, gdy będę miał tabliczki. No i tak wyglądało, nie wiem ile godzin, ale z kilka tutaj posiedziałem na tym, na tym, żeby same tabliczki, kurde, ogarnąć, nie? To, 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 to było męczące. To drewno w ogóle, to nawet na pustyni drewno nie jest. Gdzie tutaj były te tabliczki? Tak jakoś, nie? I w ogóle trzeba też sobie uważać, bo gdy sobie na to stanie, to nie będzie kolorowo. W sumie. Dobra, teraz już tylko aj, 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 aj. Sobie to, ten piasek tutaj poustawiać jakoś, nie? Jakoś szybko, szybko, szybciu, szybciurko. O, jest. Wszystko tutaj już poustawiane tak jak było. Jak tutaj widzicie, jest skrzynka. Jest tutaj bloczek. Jest tutaj bloczek. Tutaj jest bloczek. Tutaj już nie jest bloczek, dlatego tutaj będzie trzeba uważać, żeby mm, tutaj się ustawił, żeby wszystko pięknie ten trap zadziałał. Taki będzie plan, taki będzie plan, ale to jeszcze nie wszystko. To jeszcze powiem, że nie wszystko.
Bo słyszałam, że, słyszałem, że na serwerze powstała baza. Baza, którą bym chciał ja widzieć. I tak, to jest ta baza. Już z niej wiem, mniej zostało, ale tak, to jest ta baza. Tak, tutaj była piramida, w której, w której była baza. Nie była to moja baza. A była to nie wiem kogo baza, ale wiem, że już jej nie ma, tej bazy. Teraz tylko gdzie... Dobra, mamy to, mam. Mamy, tu jest e, cała trap, cały trap. Tak to wygląda. Tak wam powiem, widzowie, że a, subskrybujcie, wbijajcie na mojego Discorda, co macie oczywiście w opisie. A ja się z wami żegnam na ten odcinek. Będzie może dalszy odcinek jutro, w którym będę... Nie wiem, jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, jakie będą plany, ale będzie, będzie dużo.